Jak co roku na początku wakacji samorządy przygotowują się do remontów budynków oświatowych. Starostwo Powiatowe w Dębicy swoje największe wakacyjne remonty skoncentruje na adaptacji nowych pomieszczeń w Centrum Kształcenia Zawodowego. Nowe sale mają ułatwić naukę uczniom Zespołu Szkół imienia Eugeniusza Kwiatkowskiego po to, żeby młodzież nie musiała uczyć się na zmiany.
Zespół szkół numer dwa, który jest za nami, potocznie nazywany Kwiatek, jest bardzo atrakcyjną szkołą dla młodzieży. Kierunki, które tutaj oferuje, są bardzo atrakcyjne i przyciągają bardzo dużo młodych ludzi, którzy chcą się tutaj uczyć.
Bywa, że młodzież z zespołu szkół kończy lekcję o osiemnastej, a nawet dziewiętnastej.
Młodzież z Kwiatka będzie miała więcej sal do dyspozycji, co spowoduje znowu, że nie będą się uczyć do osiemnastej, tylko no mamy nadzieję, że do tej szesnastej, siedemnastej na pewno znacząco e, uda się poprawić ten plan lekcji, tak żeby dzieci... Ta dwuzmianowość będzie, bo to chcę podkreślić, natomiast e, na pewno nie będzie do tej osiemnastej, tylko, tylko wcześniej.
Na razie w Centrum Kształcenia Zawodowego znajduje się niezagospodarowana przestrzeń. Hala i dwie sale, w których młodzież przygotowuje się do zawodu. Powstaną tu cztery sale. Na adaptację pomieszczeń Starostwo Powiatowe przeznaczy sto tysięcy złotych. Jak podkreśla wicestarosta Adam Pieniążek, we wszystkich szkołach powiatu dębickiego będą odbywać się bieżące remonty, takie jak malowanie klasopracowni czy korytarzy.